Drodzy, na coczwartkowym spotkaniu. Jak co czwartek analizujemy altcoina. No i można powiedzieć, że będzie to ciekawy czas, no bo widzimy, co się dzieje na rynku, że rynek bardzo mocno korekci. Więc mam przygotowany takiego altcoina dla Was i będę go chciał dwojako opowiedzieć, ponieważ jakby dwojako patrzę na rynek w tej chwili i też mam może delikatnie jakby o tym wspomnę. No i już, i to tyle, nie? Więc jakby nie tracę czasu, przechodzę płynnie do analizy altcoina. Za chwilę obejrzysz, jakby zobaczysz mój trading view i będę rysował dla Ciebie na żywo. Zaznaczę oczywiście, że wszystko, co usłyszysz na tym spotkaniu, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie jest to porada inwestycyjna. Zapraszam do Trading View i mam dla Ciebie przygotowanego INJ. Ok, INJ i teraz zobacz. Co jest dla Ciebie jakby ciekawe. Tylko teraz tak, ja sobie wyłączyłem. Ok, dobra. Zatem przejdźmy sobie na wyższy interwał. I co możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć, że INJ no to jest jakaś już kryptowaluta, która i znowu zgubiłem. O, dobra. Kryptowaluta, która już, można powiedzieć, miała swój czas w latach 2020-2021, czyli już na hossę przeżyła, tak? I teraz zobaczcie, jakby mamy bardzo mocny ruch wzrostowy tutaj. I teraz mamy na pewno jakieś wsparcie tutaj, bardzo silne, w tym rejonie. Za chwilę będę o tym mówił. I drugie będzie, no, się alarmy nam nałożyły. Czekajcie, tylko je powyłączam. Dobra. Dobra. Jest. Ok, więc zobaczcie. Mamy tutaj tak. Mamy tutaj jakby pierwszą strefę. Tutaj delikatnie, ale to tutaj bardzo taka mała strefa jest, ale to jest jakby za chwilę Wam o tym powiem, dlaczego ja tak rysuję i o co mi dokładnie chodzi. Na razie tylko sobie jakby robię roboczy rysunek. I tyle. Natomiast jakby jeszcze tutaj chwilę z Wami jakby zostanę, jeżeli chodzi o mówienie. Dobra, to jest to i tutaj trzecia strefa to jest O tutaj, dobra. I teraz, moi drodzy, słuchajcie. Mamy bardzo dynamiczne spadki. Zobaczcie, że INJ ze szczytu poleciał 40%. 40%. Jakby nawet doszedł do ostatniej strefy, to by było 60%. Nie? I teraz zobaczcie, jakby patrząc w tę stronę, tutaj jest można powiedzieć, przy pierwszym takim mini, mini wsparciu. Mini wsparciu, gdzieś tutaj były jakieś reakcje. Można powiedzieć, że tutaj raz cena się pojawiła bardzo dynamicznie, stąd odbiła, więc to jest jakieś założenie. Tutaj już cena faktycznie widać, że odbijała niżej. O, tutaj z tej strefy. Więc tutaj można powiedzieć, że bardziej nawet realne jest zobaczenie, ale chodzi o to, że jakby przyszłość ma troszeczkę mniejsze znaczenie niż teraźniejszość, tak? Czyli jakby bardziej tutaj ta strefa ma ciutkę więcej znaczenia. Oczywiście, jeżeli tu była bardzo grubo nagromadzona i ewidentnie ją przebija, to jest tylko raz, no to takie małe wsparcie nie wystarczy, ale z kolei, że nie mamy aż tak bardzo istotnych reakcji, no to tak. No i teraz zobaczcie, jakby tutaj w tym momencie mamy jakieś, powiedzmy, bardzo mocne odbicie, ale <clears throat> no na tę chwilę, zobaczcie, mamy D1, czyli okay, jest długa laga w dół. Znaczy INJ zrobił minus 14% kolejne dzisiaj i tak dalej, więc no można powiedzieć, że jakby no się trochę prosi o odbicie, ale jakby jest warunek. Warunek jest oczywiście to, że Bitcoin wybroni te 27, 26 800, tutaj te rejony i się pozbiera. Jeżeli nie wybroni i pójdzie bardzo mocno w dół, no to domyślnie możemy pojawić się tutaj, nie? Tylko zobaczcie, jakby no ewidentnie już można zobaczyć, że ten spadek jest naprawdę tak bardzo mocno, więc ja nie mówię, że stąd pójdziemy sobie na 12 czy 14 dolarów tak prosto, ale no chociaż jakieś odbicie na 6,40 albo gdzieś tu chociaż 7,40 jest realne. Więc jakby narysowałem te trzy strefy i teraz tak jakby tłumaczę. Ta tylko dlatego, że jakby mamy lokalnie bardzo mocny zjazd dół, minus 14, to jest dosyć dużo jak na jeden dzień i tutaj reakcję wzrostową i mało tego, no Bitcoin jest na decydującej strefie. Bardziej pasuje mi ten scenariusz mimo wszystko, bo tutaj jakby cena miała większe opory i wsparcia, wielokrotnie się tu pojawiała i odbijała stąd bardzo mocno, więc taki test od góry tutaj, nie ukrywam, że byłby dosyć silny. No i podstawa wzrostu. Oczywiście możemy mieć i tutaj, i tutaj, i tutaj, ale nie ukrywam, że cały ruch na INJ byłby zgaszony i trochę jakby uważam, że rynek aż na to nie pozwoli, żeby aż tak nisko tego INJ zgasić. No i teraz przejdźmy tutaj do lokalnej sytuacji. Może przejdziemy sobie na H4, zobaczmy, czy możemy delikatnie to dostosować jeszcze tutaj. Ok, to zrobimy. Tutaj by była strefa w ten sposób. Tutaj byłaby tak. I tutaj mamy trzecią W ten sposób, ok? No i teraz zobaczcie. Tutaj jakby jest strefa na potencjalny zakup. Nie ukrywam, że bardzo ryzykowna, bardzo ryzykowna strefa, ale zostawię ją. Znaczy na pewno bym nie używał opcji lewaru w ogóle jakby przy takim rynku spadającym, no bo to muszą być jakieś potwierdzenia. Bardzo ryzykowna strefa, ale tylko wyłącznie ją daję z założeniem, że 27 tysięcy może wybronić na Bitcoinie. Tak, 27 tysięcy, 26 800 może wybronić. Oczywiście szanse są jakie są, tak? Obserwujemy rynek, pewnie widzicie, że jakby większość ludzi zakłada spadki, co też jest zastanawiające, tak? Bo wiemy jakby psychologicznie, że często ludzie nie dostają tego, czego chcą, ale z drugiej strony dużo ludzi liczy na 25,5, 24,5, a dużo ludzi liczy na jednak, że jednak stąd odbije, więc wydaje mi się, że takie fajne by było coś pośrodku, taka manipulacja manipulacji. Czyli mieliśmy wczoraj tam spadek chyba na 26 600, 26 700, 800, w zależności od giełdy. To fajnie było jakieś zrobić takie 26 400, 500 i stąd się pozbierać, nie? Taka manipulacja manipulacji. Bo już wczoraj ją mieliśmy, czyli przebicie potencjalne 27 tysięcy, już ludzie na to liczyli, ale też ona jest niekonieczna. Może jakby nie zdziwię się, jeżeli stąd rynek pójdzie sobie trochę do góry i odreaguje. Nie mówię tam na 50 tysięcy, ale takie 28 200, 28 600, 800, czemu by nie? Ale wracając do INJ. Tutaj jakby jest mała strefa, natomiast finalnie uważam, że warto będzie gdzieś tutaj pomału podkupować. I teraz jeżeli mielibyśmy nawet go tutaj rozgrywać, to pierwszy tepek byłby tutaj. Ja mówię o spocie, tak? Bo jakby no, ktoś może sobie będzie dobra, ja jestem długim graczem, jakby wolę sobie pohodlować pozycję, no to okej. Natomiast no w takim rynku, gdzie już po 6 miesiącach jesteśmy wzrostowych, gdzie no ten maj jakby się zaczął już i tak dalej, jakby uważam, że lepiej porozgrywać to, nie wykluczam jeszcze jakby jednej nogi bardzo mocnej na grupie, jakby za chwilę właśnie będę rysunek w ogóle wstawiał i będę tłumaczył, jak na to patrzę, ale no jakby szanse na to są coraz mniejsze, nie? Zobaczcie, że dzisiaj jakby jest minus 13 na tych projektach jest bardzo dużo i jeżeli puści te 27 tysięcy, no to może być kapitulacja bardzo mocna, nie? Na rynku. No ale dobra, słuchajcie, bardzo szybko, więc to jest pierwsza strefa, ale bardziej liczyłbym na ruch jednak stąd. Ok? I wtedy te TPki pozostają bez zmian. Więc bez pośpiechu, takie tutaj są jakby reakcje. Po tym filmie znajdziecie link do darmowej grupy, gdzie ja wrzucę tego INJ. No i już. I będziecie mieli możliwość jakby sobie gdzieś go nabyć właśnie w tych strefach. Także tyle, bardzo krótkie nagranie. Wracam do pracy. Dziękuję Wam za dzisiaj i słyszymy się po weekendzie w poniedziałek o 19 na analizie Bitcoina.